Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak robić, wykorzystywać nasze kształty, elementy te pewnego typu w tej aplikacji do robienia designu naszego wyglądu naszej strony. Głównie do tego one się przydają, po to, żebyśmy zrobili sobie takie mock-upy, żebyśmy widzieli mniej więcej, gdzie są jakieś różne elementy ułożone. Jeszcze do końca nie wiemy jakie, jeszcze nie wiemy, co tam umieścimy, ale żebyśmy mogli sobie łatwo rozłożyć to na naszej palecie, na naszej stronie, żeby wyglądało to jakoś mniej więcej i żeby się nie skupiać dokładnie, co tam będzie, tylko jak to wygląda w całości, w całej stronie. Więc zobaczmy, jak można to wykorzystać. Zróbmy sobie najpierw nową stronkę, nazwijmy ją sobie test. I zobaczcie, tu po lewej stronie mamy taki kształt shape. Możemy go właśnie sobie wykorzystać. On jest zwykłym prostokątem. Do zrobienia mock-upów możemy sobie właśnie tak go przyciągać, rozkładać, wybierać konkretne szerokości i układać później, jak to może gdzieś mniej więcej tutaj wyglądać w naszej aplikacji. Na przykład tak, układać sobie jakiś wygląd, układać je w prawo, lewo, przesuwać, żeby nam się ładnie mieściło wszystko. I tak możemy sobie układać wygląd naszej stronki. Potem jak już wiemy mniej więcej, co gdzie chcemy mieć i wiemy, że tu na przykład chcemy mieć searcha i tak dalej, i tak dalej. Tu gdzieś chcemy mieć jakiś napis, to możemy sobie podmieniać ten nasz element z konkretną rzeczą, którą chcemy tutaj wrzucać, pamiętając, jakiej wielkości, w którym miejscu to było, bo nam się to ładnie układało. Mając taki mockup, możemy też od razu robić też tutaj zaokrąglenia takim kształtom. To nie muszą być tylko prostokąty, ale zobaczcie, tu jest zaokrąglenie. Można sobie wybrać, żeby te rogi były w jakiś sposób zaokrąglone. Zobaczcie, zmniejszają się dziesięć, sześćdziesiąt i tak dalej. Można coraz bardziej okrąglejsze robić, aż dojść nawet do, do kółka po prostu. Tylko trzeba wybrać odpowiednią szerokość, wysokość takiego naszego koła. I zobaczcie, mamy też kółko i możemy to gdzieś umieszczać sobie jako moki do naszych na przykład przycisków, do jakichś innych informacji. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam do kolejnego materiału. Hej!